Gra Liga Aniołów dwa to kolejna część darmowej gry M M O na przeglądarki internetowe, w której razem z towarzyszami broni wyruszamy do walki z armią demonów i orków. Nowa oprawa audiowizualna, efektowna i dynamiczna rozgrywka w połączeniu ze sprawdzonym systemem rozwoju i tworzenia postaci znanym z pierwszej części. Druga część nawiązuje fabułą do swojego poprzednika i jest niejako kontynuacją poprzednich wydarzeń. Kolejny raz demony przystępują do ataku i nacierają na osłabione anioły. Rozpoczynając zabawę mamy do wyboru dwie klasy. Wojownik, postać męska z ciężkim dwuręcznym mieczem w dłoni, który cechuje się dużym atakiem, obroną oraz sporą ilością punktów życia. Świetnie sprawdza się w pierwszej linii formacji ofensywnej. Z drugiej strony mamy maga, postać żeńską, dysponującą potężnym atakiem magicznym oraz przyzwoitymi współczynnikami obrony. Atakuje z dystansu i nie wchodzi w bezpośredni kontakt z wrogiem. Najlepiej sprawdza się w drugiej linii pod osłoną tanka. Po kilku dość łatwych starciach zdobędziemy możliwość przyzywania i przyjmowania do własnej drużyny nowych członków, za których sprawą nasze zdolności bojowe znacznie wzrosną, a rozgrywka stanie się bardziej rozbudowana i ciekawsza. Każdy z towarzyszy broni, tak samo jak i główna postać, ma możliwość zwiększania statystyk poprzez zdobywanie nowego ekwipunku czy rozwoju. Istotne jest również miejsce w formacji, które zajmuje dana postać, co wymaga od graczy zmysłu taktycznego i testowania różnych wariantów w celu optymalnego wykorzystania potencjału danej klasy. Maksymalnie możemy wykorzystać do pomocy pięciu towarzyszy, ustawiając ich w dowolnym miejscu formacji. Daje to szerokie pole do popisu i testowania nowych rozwiązań defensywno-ofensywnych, biorąc pod uwagę naprawdę dużą ilość i różnorodność postaci oraz ich profesji. Głównym i nie ma co ukrywać najciekawszym elementem gry Liga Aniołów dwa jest rozwój i ulepszanie postaci. Jest to chyba najważniejszy element, który posuwa rozgrywkę do przodu, spychając na drugi plan linię fabularną i codzienne wyzwania. Jeżeli nie zadbamy o wyposażenie czy upgrade postaci, pokonanie kolejnych to coraz trudniejszych przeciwników stanie się niemożliwe. Podczas wykonywania zadań w określonych instancjach, poza doświadczeniem i złotem możliwe jest pozyskanie specjalnych artefaktów, pryzmatów żywiołów czy elementów w wyposażeniach takich jak pancerz czy broń. Wykonując kolejne zadania z linii fabularnej, stopniowo odblokowuje się dostęp do nowych zdolności oraz przedmiotów, co skłania graczy do toczenia systematycznej eksploracji i codziennych wyzwań. Ostatecznym sprawdzianem dla naszej drużyny są starcia na arenie z innymi graczami z całego globu. Niektóre z pojedynków na wyższych poziomach doświadczenia są nierzadko efektowne i bardzo interesujące, a stawką w tej rywalizacji jest honorowe miejsce w czołówce i status najpotężniejszego wojownika w Lidze Aniołów. Zawartość tej darmowej gry M M O R P G została okraszona ciekawym kontentem i zadaniami pobocznymi w postaci mini-eventów czy możliwością handlu z innymi graczami. Na naszą uwagę zasługuje również ciekawy i rozbudowany z możliwością ulepszenia system wierzchowców, które nie tylko nieźle się prezentują, zwiększają mobilność, ale i nasze zdolności bojowe. Nie zapomniano również o systemie gildii czy popularnej w tego typu grach walki ze światowymi bestiami.
Nie jest to jednak gra idealna, pozbawiona wad i niedociągnięć. Nie byłbym sobą recenzując grę, aby nie wspomnieć o drugiej stronie tej darmowej gry na przeglądarkę. Do minusów i największej bolączki zaliczyć można brak spolszczenia. Item Shop, który niestety jest standardem w dzisiejszych M M O, oraz utrudniony kontakt z administratorami gry, którzy nie reagują lub odpowiadają po bardzo długim czasie na problemy techniczne graczy. Niemniej jednak druga część cieszącej się dużą popularnością w naszym kraju, gry Liga Aniołów, jest krokiem naprzód, jeżeli chodzi o gry przeglądarkowe. Ulepszona szata graficzna w połączeniu ze specjalnie przygotowaną ścieżką dźwiękową przemawia na plus i cieszy oko oraz ucho gracza. Zmianie uległa również efektowność walki oraz cała otoczka związana ze sterowaniem postaci. Rozgrywka jest bardziej dynamiczna, a ciosy kończące w postaci finisherów sprawiają, że pokonanie wroga daje większą satysfakcję. Dodając do tego sprawdzony i wciągający system rozwoju postaci, otrzymujemy całkiem ciekawą grę przeglądarkową z gatunku M M O R P G w krainie fantasy, idealnie sprawdzającą się w roli zabijacza czasu czy codziennego wyzwania i dobrej zabawy w wirtualnym świecie. Czy druga część będzie lepsza od poprzedniczki? Czas pokaże. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej pod adresem kopalnia M M O kropka p l. Znajdziecie tam wiele ciekawych darmowych gier. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, jak i innych portali społecznościowych, na których umieszczamy najnowsze informacje ze świata gier. Wszelkie linki znajdziecie pod tym wideo. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam. Do usłyszenia.